Kiedy Karol Macedoński właśnie miał taki problem. Janusz, przeginasz! Janusz! Zrobię wszystko, żeby pan mógł pracować w telewizji, gdzie będzie pan mógł zadawać normalne pytania, żeby pan mógł normalnie chodzić spać, patrzeć sobie w lustro i powiedzieć, nie wiem, jak pan ma na imię. I pan sobie spojrzy w lustro i pan powie, no Mateusz, to był dobry dzień. Sprawiłem, że Polacy dowiedzieli się trochę prawdy. Janusz, przeginasz, Janusz, Janusz, przeginasz.
Panie pośle, a chyba pytanie mam. Rozumiem, że pan wie, co to jest Zgromadzenie Narodowe, prawda?
A może nie wiem.
Nie wie pan?
A może nie wiem. Cicho! Cisza! Cisza! Cicho! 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 Ja mówię.
Ale Zgromadzenie Narodowe już pan wie, czym jest.
Wie pan, ja panu powiem więcej. Takie pytania od dziennikarzy, którzy pytają i ludzie, którzy nie rozumieją pewnego poziomu dyskusji, kiedy odpowiada się, a może nie wiem.
To był żart, czy nie? Bo ludzie to różnie zrozumieli.
A dla mnie to był po prostu wielki żart, taki freak. Janusz, gdyby Lech Kaczyński żył, to by na to nigdy nie pozwolił. Nigdy. Do pracy, chłopie.
Nie docenialiście go. Tyle wam powiem.
To może być czarny koń tych zawodów.
Absolutnie. Total. Total. No proszę, Igorze, bo widzę, że tutaj zatkało.
Ale jeszcze jego kontrkandydat, Robert.
Tak, ja się czuję zatkany, ale rzeczywiście może obejrzymy drugą postać.
No, Grzegorz Braun, no to co on może wnieść do tej dyskusji?
Klasyka.
Proszę bardzo.
Kolejna taka zwierzęca ustawa, w której mówicie o zwłokach zwierzęcia. Mamy staropolskie padło, padlinę, ścierwo ewentualnie, jak to pięknie brzmi.
Jeżeli nie działają, kochani, jeżeli nie działają.
To z całą pewnością nie licowało z powagą sądu. Jako polonista z pierwszego wykształcenia miałem zajęcia z językoznawstwa i w związku z tym na moją miarę autorytatywnie stwierdzam, że etymologia nazwiska Morawiecki powinna być wiązana z zarazą morową i morzeniem ludzi głodem. Szczęść Boże i ratuj się kto może, kiedy rząd Zjednoczonej Łże-Prawicy z panem ministrem od bezpieki Kamińskim i jego głównym policmajstrem Wąsikiem nominują ludzi na listę ruskich agentów.
Ja powiem tak, gdyby chodziło o prace ręczne, no to zwycięzca tych zawodów jest absolutnie znany. Grzegorz Braun nie ma sobie równych. Ale jednak w kategorii piękny umysł
Nie no, jeśli mogę, znaczy na kapustę tutaj zdecydowanie zasługuje pan Kołodziejczak, moim skromnym zdaniem.
możesz. Bo rolnik.
Nie, dlatego że kapusta jest symbolem czegoś.
Głowy pustej.
Głowy pustej, tak mniej więcej. To jednak poseł Braun no nie ma pustej głowy. Ja mam pewną skłonność do erudytów i to erudytów błyskotliwych. I owszem, no, czasem to, co wypowiada, opowiada, a zwłaszcza to, co robi poseł Braun, mi się nie podoba, ale kilka razy wszyscy się tutaj podczas jego wypowiedzi zaśmieliśmy tak autentycznie, tak? Nie dlatego, że wygadał jakieś głupoty, tylko że to było dowcipne.
Tak, to.
Natomiast o ten dowcip, a tym bardziej o erudycję pana Kołodziejczaka nie można podejrzewać.
Ale Karol Macedoński.
Ale powiedziałbym, nie znałem, natomiast powiedziałbym, że najgorsze w nim jest taka duma z tego, że jest ignorantem.
Znałeś go?
Tak? Że on był dumny, że nie wiedział, czym jest Zgromadzenie Narodowe. I to jest coś, czego...
A może nie wiedział?
A może...
Ale chyba nie wiedział jednak.
A może wiedział?
Zakładam, że nie wiedział. Więc ja no, zdecydowanie na Kołodziejczaka tutaj będę głosował.
Patryk Słowik.
Ciężkie zadanie, będę was przekonywał teraz. Bo ja byłem przekonany, że Kołodziejczak jest jednym z faworytów, ale zobaczyłem Grzegorza Brauna i jednak jeżeli ten konkurs nazywa się Piękny Umysł, to nikt tak dobrze do niego nie pasuje jak Grzegorz Braun. Mówisz, że się trochę pośmialiśmy z tego, co on mówił, ale ja przypominam, że to fragmencik był, jak on choinkę z sądu już wyniósł. Przecież fantastyczne to były ujęcia, jak on wynosił tę choinkę
Ale to są prace ręczne.
i go gonili po tym korytarzu sądowym.
To są prace ręczne.
Panie, dlaczego pan wynosi? On jako poseł wyniósł.
No jego interwencje poselskie są legendarne.
Właśnie. Jak on na przykład postanowił podczas jednej z konferencji zniszczyć sprzęt nagłośnieniowy.
Tak.
No, fantastyczny pomysł.
Ale to są prace ręczne.
Natomiast tak zupełnie serio, to ja nie mam najmniejszych wątpliwości, że Grzegorz Braun nie jest idiotą. Nie jest. Natomiast jeżeli konkurs nazywa się Piękny Umysł i po tym, co zobaczyliśmy, pan Kołodziejczak naprawdę jest blisko, ale jednak ja oddaję głos na pana Grzegorza.
No to tutaj zdecydowanie się nie zgadzam.
No to ja też się zdecydowanie nie zgadzam, dlatego że co robi i co wygaduje pan poseł Braun, to jest jedno. Absolutnie się z tym nie zgadzam. Natomiast jak wygaduje, no to jest jednak inna klasa.
Tak, to jest
No,
W porównaniu
klasa.
jest pięknym umysłem.
tak, z panem posłem Kołodziejczakiem. Więc jednak Kołodziejczak.
Ale to jest piękny umysł w cudzysłowie.
Myślę, że my właśnie szukamy w cudzysłowie, a on jest dosłownie pięknym umysłem.
No właśnie, tak.
No właśnie, dobrze, więc profesorze Kołodziejczak, na razie mamy 2-1.
Kołodziejczak.
No i teraz...
Byłem przekonany, że Grzegorz Braun musi odpaść tu w pierwszej turze, że on nie pasuje do tego konkursu, ale przecież piękno umysłu może mieć różne wymiary.
Mhm.
I po tym, co zobaczyliśmy, a jeszcze po tym, co w zanadrzu ma Grzegorz Braun, bo to jest kopalnia cytatów różnorakich i zachowań różnorakich.
Nie, no ale...
Ja jestem zmuszony, bo Michał Kołodziejczak to jest trochę jednak dla mnie odbicie lustrzane Janusza Kowalskiego. To są podobne osoby moim zdaniem.
No nie, nie, zupełnie.
Mają trochę inne zalety, trochę inne wady, ale Robercie, pozwolisz, że ja wyrażę swoją opinię.
Kompletnie nie.
A Grzegorz Braun jest jedyny w swoim rodzaju i głosuję na Grzegorza Brauna.
A co powie...
No i jest remis.
No mamy remis i czat rozstrzygnie.
No, to czat rozstrzygnie.
I to jest bardzo dobre, bo WAR, prosimy o WAR.
War, war!
A oddałem
Prosimy o WAR, ale przepraszam, to nie jest to, co nam teraz pokazujecie. No to powiedzcie nam, co zdecydował czat. Proszę bardzo, czat zdecydował.
64%.
Panie profesorze?
Michał Kołodziejczak.
Tak.
Tak jest. <clears throat> Czyli Team Kołodziejczak.
Nie będę udawał, zagłosowałem za Grzegorzem Braunem, ponieważ wiedziałem, jak zagłosował czat. <laughs>
Proszę Państwa, dobrze, mamy więc Michała Kołodziejczaka.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.